Hej, cześć, siemanko, z tej strony Uszatek, a dzisiaj nowy sezon w Brawl Stars, jak widzicie. I kupimy sobie... O, pierwszy raz wyszły już wyzwania, więc zrobimy sobie kilka wyzwań. I kupimy karnet. Znaczy, jak dobijemy 10 gemów, to kupimy karnet, jeśli kosztuje 100. Nie! <gasps> Ale hamuwa. Będę musiał dobić 14 poziom. Jak dobijemy, to kupujemy karnet i zrobimy malutki opening. O, będzie pierwsza moja pakiet odznak będzie. I zobaczmy sobie na nowego zadymiarza. Nowy zadymiarz to jest <clears throat> Load. A jego skin? Taki król lód. Taki, kurczę, nie da się zobaczyć, szkoda. Oczywiście tradycyjnie 70 dni do końca sezonu. Czwarty sezon. Poprzedni sezon możecie zobaczyć, miałem 57 poziom. Misje takie. Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj, jak są te trzy kreski, mamy edytuj mapy i tu można sobie stworzyć własne mapy. Jak będziecie chcieli, to podawajcie swoje niki w komentarzach, to będę mógł z wami nagrywać odcinki na nowych mapach. I oczywiście tradycyjnie pierwsza skrzynka na początek. Ło, ile punktów mocy! Czekajcie chwilkę. Dobrze, już jestem. No to możemy zagrać sobie, wygrać 5 rund solo maxem. Puszczę wam. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, że jakbym grał, czy chcecie cięcia, że czy wygrałem, czy przegrałem, jak które miejsce zajmowałem, czy po prostu chcecie całe gry. O, gdzieś ktoś mnie zaprasza, nie wiem kto. To ja zrobię tak. Zrobię 3 gry tak, 2 gry tak. Dobrze, dzięki. Jestem tam, dwie rundy przegrałem, ale zapomniałem włączyć nagrywania i zagramy sobie na 1v1. O. Bo mi ten tryb lepiej idzie. To jest, że macie 4 takie poziomy. Dobrze. Siemaka. Siema widzowie, sorry za tamto. Wiem, że to będzie cringe'owa, ale...
Jaki debil. W tej grze się nie używa. O nie, to jest on. To jest ból. No niestety przegraliśmy. Dobra, to widzowie, widzimy się, jak wygram grę. Patrzcie na to, widzowie. Normalnie ta mapa jest jakaś tylko dla prograczy. Tu się nie da zdobyć 10 klejnotów. Jest kurde wykonalne. Widzicie? Ciężko tu będzie wygrać cokolwiek. Jak ktoś z moich widzów zrobił tą mapę, no to sorry, ale ja na niej nie zagłosuję. Kurde! Ej, dobra, da się. Tylko trzeba umieć w to grać, w tą gierkę. Komputerową. Zabij to i się kryj. Aha, gdzie? Ej, widzicie, patrzcie. Mają 10, no i dupa. Dobra, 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 S, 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 S.
Teraz mam gemy. Na drugiej
Sorry widzowie, ale mój debilny brat się odzywa. Dobra, widzimy się po przerwie. O, liściu gra, ale jest w bitwie. Dobra, no to wykonujemy wyzwania. Dla was to była chwila, a dla mnie to była kilka godzin, bo miałem lekcję online. Napiszcie, czy wolicie online, czy chcecie do szkoły. Mi się wydaje, że chyba większość będzie za online. Easy. Easy. Co jest?
Dobra. Power Cube, ale pewnie tu ktoś jest. No, wiedziałem. Sorry, że zabiłem niewinnego, ale trudno. Chcę dostać po prostu dużo puszek. O, jedno. Damy się zabić? Damy się zabić. O nie. Jak nie zostawisz mnie. Trudno, widzowie, chciałem ją zostawić. Zamiast smutną minkę. No cóż. Daję mi nadzieję. To było hamuwa. Dobra. O, jak widzicie, zaraz będziemy mieli chyba... Jakby co, to ja klaszczę nogami. Dobra. Go, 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 go! I zachęcam was do zostawiania łapki w górę i subskrypcji, bo za niedługo będę robił może konkurs, jak dobijemy 20 subów. Na moim Instagramie zrobimy konkurs, live'a zrobimy, na którym będzie do wygrania Paysafe Card za 20 zł, czy Google Play. Więc myślę, że warto subskrybować. Jakby ktoś mógł mi napisać na Instagramie, jak można sprawdzić statystyki i kto subskrybuje kanał. Bym był na serio bardzo wdzięczny tej osóbce. Kurczę. Żebyś umarł. O, i umarł. Ja nie, jednak nie. Dobra. To widzimy się po przerwie. A widzicie, pierwsza gra już wygrana. Już czwarty poziom karnetu. A zdobędę jeszcze to. 8-bitem pokonać muszę. Najpierw zrobimy 8-bitem na napadzie. Gdzie jest 8-bit? 8-bit. Na ósmą. Napiszcie, czy chcecie, żebym jakąś z tych postaci, którą mam na ósmą, czyli tą zewoluował ulepszył na dziewiątą. Tu są tak. Shelly, El Primo. Nie, przecież Shelly ma. O nie. Shelly, El Primo, Poco, Rosa, Rico, Bibi, Max i Surge. Napiszcie, czy chcecie, z którego z nich mam ulepszyć. I jak dobijemy 14, to po prostu ulepszymy tego w tym odcinku i może się uda zdobyć Star Power. A na razie to gram. Aha, Maxem. No dobra, to widzimy się po przerwie. Ej, widzowie, patrzcie, jaka fajna mapka ktoś zrobił. Mi się podoba. Napiszcie w komentarzu, czy wam się też podoba. Może zrobimy taką serię, jak teraz to wyszło, że oceniamy mapki.
To by w sumie była fajna seria. Oceniamy mapki widzów. Znaczy nie widzów, a randomowych typów. Bo albo są napady, albo są solówy, jakieś zbieranie gwiazdek, napad, dale. Te wszystkie mapy, co macie normalnie, ale kto się tworzy. To będzie może nawet fajna seria. To będzie jedyna seria na YouTubie. Ale najpierw będę musiał się nauczyć prowadzić serię. Łata, czuta, mata. Mata, czyta, mata. Mata, czyta, mata. Mata, czyta, mata. Shigematu. Shigematu, Shiromato, Shiromato. Masz to jak na lato, bo masz szajonato. Co ty robisz? Nani! Nani! No uciekaj, Nani, co ty robisz? No i właśnie przez Nani przegraliśmy, jak ostatni debile. Co debil z tej Nani. Dobra, przynajmniej dajcie mi wykonać wyzwania. Bo muszę pokonać 24 graczy. Dobrze, Nani, uratowałaś sytuację. Czekajcie. Czekajcie. Dobrze, jestem już po grze. Wykonałem wyzwanie, mapę, damy łapkę. No i jak widzicie, już mamy ile poziomów? Szósty poziom. Dobra, to jeszcze to. I to. No to myślę, że... O, wygraj 3 razem 2. Dobra. To wygram te panem P. I się widzimy.